Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota i zapraszam Was na rozkład serii Masz bardzo ważną wiadomość od kart. Zobaczmy, co dzisiaj się pojawi i czy z Tobą ten rozkład zarezonuje, czy jakaś podpowiedź tutaj się pojawi właśnie dla Ciebie. Masz bardzo ważną wiadomość od kart Tarota. Dziękuję kochani za subskrypcje, lajki i komentarze, bo one pozwalają mi rozwijać kanał. Jeżeli tu zaglądacie, to proszę subskrybujcie. Wdzięczna jestem Wam bardzo za wszelkie wsparcie. A dzisiaj rozkład dla Was. Masz bardzo ważną wiadomość. Zobaczmy, jakie energie się tutaj, kochani, pojawią. Masz bardzo ważną wiadomość od kart Tarota. Bardzo ważna wiadomość dla Ciebie od kart. Dobrze. Bardzo ważna wiadomość dla Ciebie. Ogólna energia rozkładu. Szóstka buław, wieża odwrócona i szóstka kielichów. Może zrobimy sobie proste karty dzisiaj. Bez odwracania, bo wieża w sumie pokazuje, że w Twoim życiu coś definitywnie się zakończyło. Może to jest zakończenie, którego się spodziewałaś. Może to jest zakończenie, które nawet Cię ucieszyło, bo szóstka buław pokazuje ogólnie zadowolenie z tego, co się dzieje, energia sukcesu i radości, a wieża pokazuje coś, co odchodzi w zapomnienie, coś, co jakieś nagłe wydarzenie, które Cię zaskoczyło, może spowodowało rewolucję w Twoim życiu, ale mimo wszystko szóstka buław pokazuje, że nie rozpaczasz z tego powodu. Mamy szóstkę kielichów, kartę dominacji przeszłości nad tym, co jest teraz. Energia wspomnień, energia osób, które znasz od dawna, może przez całe swoje życie. Czasem jest to karta rodziny, a czasem po prostu osób, które spotykamy w przeciągu swojego życia i które może czasem też wracają po latach do naszego życia. No, drogi nam się rozchodzą, a jest moment, który powoduje, że ktoś z przeszłości powraca. Ktoś ważny, ktoś, kto ma dla ciebie duże znaczenie.
jest dla Ciebie osobą bardzo ważną w Twoim życiu. Szóstka buław. <clears throat> Gotowość na to, żeby cieszyć się tą zmianą. Mimo że ona wydaje się być drastyczna, bo wieża nie pokazuje przyjemnych sytuacji, tak? To są rzeczy, które pojawiają się z zaskoczenia, to nie są rzeczy zaplanowane. Ale jednak szóstka buław pokazuje, że w końcu jakieś sprawy zostają doprowadzone do końca, a Ty jesteś w energii zadowolenia. Zobaczmy, co się pojawi. Siła. Siła, czyli to jest karta lwa, ale to też jest energia porządkowania swojego życia, przejmowania kontroli nad pewnymi sprawami, które może do tej pory wydawały się trudne, bo siła jest kartą wymagającej sytuacji, która sprawia, że czasami w swoim życiu musimy się na chwilę zatrzymać, wiele rzeczy musimy sobie przewartościować, ale wszystko po to, żeby w końcu coś uporządkować. I tu jest ogień, tu jest inicjatywa, która płynie prosto z Twojego serca, bo to jest Twój ogień, taka wewnętrzna siła, która powoduje, że jesteś w stanie przetrwać może nawet najczarniejszą godzinę, ale wszystko po to, żeby w końcu i tak odnieść sukces. To jest karta walki czasem ze swoimi słabościami, albo po prostu pokonywania jakichś trudności, które w Twoim życiu mają miejsce, bo wieża pokazuje, że nie masz łatwo, nie jest lekko, ale się nie poddajesz. Może ta szóstka kielichów to jest karta osób, które Cię wspierają, które są koło Ciebie, na które możesz liczyć. I właśnie te osoby dają Ci tą siłę, tą moc do działania. To, że potrafisz się zmobilizować i zebrać do tego, żeby o coś zawalczyć, bo widać, że walczysz z jakimiś przeciwnościami, które spowodowały, że może nawet czujesz się, jakbyś zaczynała od początku, czy zaczynał od początku, bo ta wieża, ona często pokazuje sytuację, kiedy coś się rozpada jak domek z kart. Zostają tylko fundamenty, na których można zacząć coś odbudowywać. Wieża pokazuje naprawdę trudne sytuacje. To może być na przykład Kryzys zdrowotny, tak? Jakaś choroba, z którą się zmagasz, ale masz wokół siebie to wsparcie i masz tą siłę do tego, żeby zawalczyć o siebie. To może być utrata pracy albo każdy inny kryzys, który wymaga od ciebie stanięcia twarzą w twarz z tymi trudnościami. Tutaj masz tą moc, która jest w tobie. Ta karta pokazuje, że ty potrzebujesz dużo też cierpliwości. Dużo musisz być też dla siebie dobra, łagodna. To jest też praca z własnymi emocjami czasami tutaj w tej karcie pokazana. Albo też właśnie, tak jak mówię, wspieranie kogoś w zdrowiu, w chorobie. Masz koło siebie te bliskie osoby, które tutaj cię mobilizują do działania. I rycerz buław. Rycerz buław, trygon ognia, baran, lew, strzelec. To jest potrzeba szybkiego działania. To jest potrzeba wykazania się dużym <clears throat> zaangażowaniem i własnym też, własną pomysłowością, własną inicjatywą, żeby <clears throat> pokonać trudności i poczuć, że wszystko wraca do normy. To jest energia gotowości do tego, żeby odważnie działać, ryzykować, mobilizować wszystkie swoje siły do działania. A rycerz buław to jest energia osoby, która się nigdy nie poddaje, ma w sobie dużo ognia i wie, że musi działać, musi walczyć, bo tylko dzięki temu może dojść do momentu szóstki buław, czyli właśnie tego zadowolenia, że udało się, że dałem radę, czy dałam radę. Nawet kolorystyka tych kart jest bardzo podobna, bo tu jest właśnie dużo tej energii ognia, gotowości do tego, żeby się nie poddawać. I tutaj mamy właśnie siódemkę buław, czyli jak najbardziej gotowość do tego, żeby wykazać się inicjatywą i nie poddawać. Siódemki to są... Siódemka buław to jest właśnie stawianie granic, stawianie oporu czemuś, co próbuje wtargnąć do Twojego życia. W tej karcie może być pokazana właśnie taka pozycja obronna i Zatrzymanie, ale po to tylko, żeby szukać rozwiązań, bo tutaj nie wystarczy się zatrzymać. Tutaj rycerz buław pokazuje, że trzeba działać i to w energii ognia. Trzeba coś odbudować, trzeba czymś się zaopiekować, czymś, co jest bardzo ważne dla ciebie. To jest energia pokonywania przeszkód. Karta mówi, nie daj się, idź po swoje, walcz. Sytuacja może być bardzo trudna, może niezręczna, może pełna różnych wybojów droga przed tobą, ale ty tutaj walczysz z tymi przeszkodami. I siódemka buław pokazuje czas zmagań. Czas zmagań, ale szóstka buław, czyli właśnie szóstka, siódemka, tak? Szóstka buław pokazuje, że masz tą moc, masz pewność, że dasz radę. Jesteś zmobilizowany, zmobilizowana i wiesz, że osiągniesz swój cel, a na końcu drogi jest nagroda. Teraz jesteś w energii walki o samą siebie, o samego siebie. Sytuacja piątki mieczy pokazuje, że no, tak jakbyś był na wojnie, tak? Jakieś bitwy są wygrane, ale jeszcze przed tobą jest wiele do zrobienia. Piątka mieczy to nie jest trudna, to nie jest łatwa sytuacja. To jest <clears throat> kryzys, który sprawia, że musisz wykazać się pomysłowością, inicjatywą, po prostu nie możesz odpuścić. Karta mówi, nie daj się wykorzystywać, nie daj się złamać, bądź otwarty, otwarta na nowe pomysły i dobrze planuj swoje działania i nie rezygnuj. To jest karta, która mówi nie odpuszczaj, bo przed tobą, owszem, trudny czas, ale ta karta pokazuje już szansę lepszego startu w zupełnie nowych okolicznościach. Po prostu coś musiało się skończyć. Coś tutaj musiało runąć. Może się oszukiwałaś, oszukiwałeś, myślałaś może, że to jest taka sytuacja, którą jeszcze ogarniesz, ale wieża pokazuje, że coś musiało się zakończyć definitywnie i to nie jest twoja wina. To są czynniki zewnętrzne, które spowodowały, że <clears throat> coś musiałaś w swoim życiu pożegnać, a teraz dzięki wsparciu czy najbliższych, czy przyjaciół, Mobilizujesz się do działania, masz tą moc, masz tą energię i gotowość i pomysłowość. Panujesz nad sytuacją, stawiasz granice, stawiasz opór i mierzysz się z przeszkodami, ale w piątce mieczy już pokazana jest pewna droga, którą przeszłaś. Coś już jest za tobą, jakieś sprawy już są wygrane, natomiast karta pokazuje, że jeszcze musisz walczyć dalej. I dwójka pentakli, karta takiego rozchwiania. To jest czas na podejmowanie wielu decyzji. To jest karta szukania równowagi w swoim życiu. Coś musisz naprawić, bo ta wieża pokazuje, że odbudowujesz tak jakby siebie, albo swoje życie, albo swoją zawodową sferę, a może właśnie walczysz o swoje zdrowie. I tutaj w dwójce pentakli jest wiele szans do wykorzystania, ale ciągle musisz decydować, tak, co jest dla ciebie lepsze. To jest taka energia zmienności. Jeszcze tutaj są pokazane i wzloty, i upadki, ale walczysz. To jest karta, która pokazuje potrzebę ciągłego szukania takiego jakby złotego środka, najlepszych rozwiązań, po to, żeby w końcu poczuć, że wszystko wraca do normy, do równowagi, że odzyskujesz balans w swoim życiu. Masz tutaj wolność w podejmowaniu decyzji. Jest wiele wyzwań. Karta mówi też, może nie miej zbyt wygórowanych oczekiwań. Pokora też ci się przyda. Czasami też trzeba odpuścić. Skup się na tym, żeby zaopiekować się sobą. Bądź cierpliwa i działaj krok po kroku, żeby udało ci się ruszyć do przodu. Ósemka kielichów, karta brama. Tu jest właśnie to, co było, to, co się rozsypało, ta twoja wieża. Coś się wypaliło, coś się skończyło. Jeżeli z tobą rezonuje ten rozkład, to wiesz, co to było, tak? Wiesz, co się posypało i co sprawiło, że nagle poczułaś, że musisz, czy poczułeś, że musisz zawalczyć o siebie, wystartować tak jakby od nowa, bo przy wieży zostają tylko zgliszcza. I tu jest ten proces odbudowy, szukania nowej drogi, nowej swojej drogi życiowej. Tam za horyzontem jest słońce, tak? Ono jest obietnicą sukcesów, spełniania marzeń. Tam jest energia witalności i pozytywnego myślenia. Ale żeby tam dotrzeć, musisz zacząć Planować i krok po kroku ten plan wykonywać. Dlatego rycerz buław się pojawił, bo to jest energia działania. Karta mówi, nie zatrzymuj się w miejscu, bądź gotowa. Sytuacja jest wymagająca, ale wszystko, co najlepsze, jest przed tobą, a wszystko, co było, już się posypało. To, co się miało posypać, tak? To już jest za tobą. Tego nie zmienisz. Przeszłości nie zmienisz. Tutaj trzeba odpuścić, trzeba zaakceptować tą sytuację po to, żeby znaleźć w sobie siłę i odzyskać wiarę w siebie, w swoje możliwości. Coś się zakończyło. To może być relacja, to może być jakaś zawodowa sytuacja, a może po prostu choroba spowodowała, że jesteś w momencie takiego teraz zbierania sił i musisz odpuścić wiele rzeczy, tak? Bo po prostu to jest niezależne od ciebie. Natomiast warto zrobić krok do przodu, bo to jest karta zmian. Tutaj jesteś w momencie, kiedy musisz przeanalizować swoje życie, swoje priorytety. A ósemka to jest właśnie, to jest ósemka z wielkich arkan, a tu masz ósemkę z małych arkan. Ósemka to jest liczba mistyczna, to jest właśnie ta twoja moc, która płynie z twojego wnętrza, która spowoduje, że odrodzisz się na nowo i możesz odzyskasz wiarę w siebie i zaczniesz realizować swój plan. Nigdy nie jest za późno, tak, żeby zacząć. Nigdy nie wolno się poddawać. Nigdy nie jest za późno, nawet żeby zacząć od zera. To jest ten moment, w którym nie warto się zatrzymać, bo karta Brama to jest sytuacja, kiedy trzeba coś zdecydować i trzeba zrobić krok do przodu, bo inaczej albo kręcisz się w miejscu, w kółko, albo nawet zaczynasz tak jakby po równi pochyłej zsuwać się z powrotem w przeszłość. Karta mówi, nie poddawaj się, tam jest twoja energia szczęścia. Coś się zakończyło, a ty ruszasz po nowe. To jest uwolnienie się od przeszłości, zostawienie za sobą czegoś trudnego, czy to relacja, czy jakieś trudne emocje, które musisz w sobie tak jakby wytłumaczyć sobie pewne sprawy, tak? I znaleźć w sobie siłę, żeby komuś wybaczyć, odpuścić. Potrzebujesz do tego wiele cierpliwości i łagodności. W ósemce kielichów już ta cierpliwość ci się kończy. Tutaj już musisz się skupić na tym, żeby ruszyć do przodu i zacząć działać, zacząć skutecznie realizować swój plan.
Karty pokazują, że w życiu nic nie jest wieczne. Czasami coś się kończy niezależnie od tego, czy tego chcemy, czy nie. Coś się kończy po prostu nagle i wtedy musimy znaleźć w sobie tą moc, żeby poszukać nowej drogi. Ważne, żeby to robić właśnie w prawdzie z samą sobą, z samym sobą. Nie dać się zniszczyć, tak? Takim trudnym sytuacjom, które się tutaj w życiu zdarzają, które nas zaskakują. I tutaj trzeba właśnie w sobie znaleźć tą siłę, żeby coś odpuścić, może właśnie coś zaakceptować, nie boksować się z życiem, bardziej właśnie zaakceptować pewne sprawy, pogodzić się z tym, czego nie można zmienić, a zacząć planować w energii właśnie gotowości na to, co jest w Twoim zasięgu, co możesz dla siebie zrobić, bo masz tą moc i masz też osoby, które są koło Ciebie, które Cię będą wspierać w tym działaniu. Tutaj jest Twoje rozchwianie jeszcze, tak? I takie poczucie braku równowagi w życiu, ale decyzje są, możliwości są. Musisz po prostu krok po kroku decydować, co dalej. No właśnie, i umiarkowanie. Umiarkowanie to jest energia uleczania swojego życia, szukania kompromisów, szukania złotego środka, odzyskiwanie równowagi jak najbardziej. Umiarkowanie, karta strzelca. Tutaj jest baran, lew, strzelec, tak? Tutaj jest lew, czyli wszystkie znaki zodiaku z tego trygonu ognia tutaj się pojawiły. I ogólnie jest tu dużo ognia, tak? Bo po prostu ten ogień, ta siła, ta moc jest tutaj potrzebna, żeby dojść do tego momentu, kiedy poczujesz, że rzeczywiście odzyskujesz kontrolę nad swoim życiem. Umiarkowanie, wielkie arkana, uleczanie swojego życia, porządkowanie swojego życia, odzyskiwanie poczucia stabilizacji życiowej, karta naprawiania własnego życia. I tutaj jest potrzebny dystans, potrzebna obiektywność w ocenie sytuacji. Potrzebne jest właśnie to odpuszczenie, zaakceptowanie tego, czego się nie da zmienić. A ta siła jest potrzebna Ci po to, żeby właśnie nie boksować się z życiem, tylko planować sobie W energii dyplomacji, negocjacji, dopasowywania się do sytuacji. To jest takie szukanie złotego środka w swoim życiu. To jest, tutaj czas trochę zwalnia, mimo że rycerz buław pokazuje, że musisz znaleźć w sobie tą gotowość i energię zaangażowania, tak, w całą tą sytuację. W umiarkowaniu trochę energia zwalnia po to, żebyś właśnie nabrała czy nabrał tego dystansu i obiektywnie oceniał sytuację, bo jak się mówi, co nagle to po diable. Tutaj trzeba spokoju, działania z dystansem i z cierpliwością. Siła też o tym mówi. Masz tą moc w sobie, ale ona nie jest po to, żeby się szarpać, tak? Ona jest po to, żeby łagodnie, cierpliwie dążyć do wyznaczonego celu. Przed tobą nowa droga i masz wiele rzeczy do zrealizowania, żeby dotrzeć do tego słońca, tak? Widać, że potrzebne jest jeszcze wiele, jest potrzeba podjęcia wielu decyzji. Nikt nie obiecuje, że będzie łatwo, ale mamy kolejną kartę bramę. Karta brama trójki buław mówi, że to jest ten moment właśnie, kiedy musisz zrobić ten krok do przodu. W trójce buław też nie warto się zatrzymywać. Masz dwie karty bramy, które mówią, jesteś gotowa na tą zmianę. Nigdy nie jest za późno, żeby ruszyć do przodu, po swoje marzenia, po swoje pragnienia. Warto, żeby robić to właśnie w zgodzie z samym sobą i ze swoją prawdą życiową. Niech kieruje tobą serce, intuicja. To jest karta, która mówi: nie bądź bierna, działaj, bądź decyzyjna. Wiele możliwości przed tobą. To jest karta dużych nadziei na przyszłość i na lepsze jutro. Ta nadzieja jest ci bardzo potrzebna, tak? Bo taka wieża może spowodować, że nagle poczujesz, że grunt ci się usuwa spod nóg i że nie jesteś w stanie zapanować nad swoim życiem. Karty mówią co innego. Tutaj jest gotowość. Może czekasz jeszcze na lepszy moment, tak? Ale nie warto czekać zbyt długo. Tutaj jest potrzeba przyciągnięcia do swojego życia tego, czego potrzebujesz, czyli podjęcia odpowiednich decyzji i wybrania odpowiednich możliwości. Więc karta trójki buław mówi do ciebie: myśl perspektywicznie, bądź kreatywna jak rycerz buław, bądź właśnie twórcza, tak jak on. On się nie poddaje, on ma w sobie ten ogień do działania.
Za długo tutaj nie wyczekuj, tak? Bardziej skup się na tym, żeby jednak ten krok do przodu zrobić. W tej karcie jest realizowanie swoich wizji. Ta wizja, to słońce, te marzenia są za horyzontem. Jakaś droga przed tobą jest. Tutaj nic się samo nie zrobi, ale musisz działać. Tutaj nie możesz się poddać, chociaż taka wieża, ona czasem powoduje, że wydaje nam się, że to już jest koniec świata, tak? Że nic już się nie uda. Karty wspierają Cię i mówią, nigdy nie jest za późno nawet na to, żeby zaczynać zupełnie od początku. I as kielichów, czyli jak najbardziej karta, która mówi uspokój emocje, zaopiekuj się sobą, bo startujesz w nowe. As kielichów Cię wspiera, bo to jest portal od wszechświata i tu masz tą energię wsparcia. Zaczynasz nową drogę w swoim życiu. Może od zera, może jesteś zupełnie na starcie. Masz poczucie, że to jest Twój nowy początek. Więc as kielichów pokazuje, że to jest początek czegoś dobrego i radosnego. Bo to, co złe, to, co się wypaliło, już za tobą. Tego już nie ma. Zapomnij, przebacz i daj szansę nowemu. Tak jakby daj szansę sobie narodzić się na nowo i pozwól emocjom poprowadzić się w dobrym kierunku, w dobrą stronę. To jest energia otwartości na świat, na nowe możliwości. Portal na szczęście, na spełnienie swoich pragnień. Więc poszukuj tego spełnienia. Bądź w zgodzie sama ze sobą. Miej otwarte serce, a uzdrowienie przyjdzie do ciebie szybciej, niż się tego spodziewasz. As kielichów to jest twój nowy początek, twoja nowa droga, więc pozwól tym emocjom prowadzić się w dobrą stronę, w stronę tego słońca, nowych możliwości, jasności sytuacji. Słońce to jest energia przyciągania do swojego życia wszystkiego tego, co najlepsze, wszystkiego tego, czego potrzebujesz. To jest ta twoja droga do szczęścia, tak? Szczęście jest drogą. Szczęście to nie jest jeden moment w życiu. Masz wpływ na to, jak ta droga będzie wyglądać. To są twoje decyzje, więc bądź otwarta na te nowe możliwości. Nigdy się nie poddawaj, nigdy nie Nie pozwól sobie na to, żeby się dać ograniczać. Zawsze stawiaj granice ty sama i walcz o siebie, bo to jest twój nowy początek. Coś się zakończyło, ale nigdy nie jest za późno na to, żeby zacząć coś nowego. Coś dobrego, radosnego, bo po prostu twojego, zgodnego z twoją prawdą, płynącą z twojego serca. Dziękuję, kochani, bardzo, że jesteście ze mną na kanale Podpowiedzi z Tarota. Czytanie było ogólne, nie musi rezonować z każdym. No właśnie, coś się kończy, kochani, po to, żeby mogło się coś zacząć. Dziękuję Wam bardzo, że jesteście ze mną na kanale i zapraszam na kolejne rozkłady. Dzisiaj wysyłam Wam mnóstwo pozytywnej energii. Bądźcie szczęśliwi.